Bułgaria jest krajem wartym zainteresowania, wartym jakichś planów na przyszłość, inwestycji. Tak. No to już taka ostatnia wyprawa w Bułgarii. Ostatni filmik z Bułgarii. Nawet bym nie pomyślał, że będzie taki filmik. To dobrze jest żyć chwilą i podejmować nawet jakieś małe ryzyka. One zmieniają nasze życie na lepsze. Zamiast siedzieć z tyłkiem i czekać. I w takim hotelu jesteśmy. Niedaleko lotniska w Krakowie.
Klucze pozabierałam.
Wygląda. Jakoś to wygląda. Przyzwoicie w miarę. Taki budżetowy hotelik, ale czysto. Jakieś podstawowe rzeczy, nawet lodówka jest, także zaraz idziemy spać. No to jesteśmy w naszym apartamencie. Tak to wygląda. Całkiem dobrze to wygląda. Ach, całkiem dobrze. Taki szybki, budżetowy wyjazd to nic więcej nie trzeba. Czysto jest. Dwa telewizory. Nawet w każdym pokoju telewizor, klima jest. Nie wiem, czy będzie potrzebna, prawdę powiedziawszy. Ale jest. Jest taras. Całkiem porządnie wygląda ten taras. Nawet jest widok na morze. Zaraz się rozpakowywujemy. Zaraz się rozpakowujemy na zakupy i odpoczywamy. Tak.
Na balkonie. No. Na balkonie. Jakoś jest spory ten balkonik. Morze widać. Nie jest okres turystyczny, więc ten parking jest cichy, spokojny. Także fajne miejsce. Takie budżetowe. Całkiem dobre dla naszych potrzeb na teraz. Także korzystamy. No tośmy pokupywali. Wszystkiego pełno. Lutenica, nie lutenica. Będziemy próbować. W kuchni gotuje się nasz pierwszy bułgarski obiad. Mamy 27 października. I sobie chilluję na balkonie. Pogoda? Pogoda jak w sierpniu. Cieplutko, bardzo cieplutko. Podobnież później ma się ochładzać, ale w każdym razie dzisiaj jest bardzo ciepło. Jestem na balkonie na krótki rękaw i jest mi gorąco. Chociaż widzę, że ludzie spacerują tak ubrani na długi rękaw. Pogoda przepiękna. Także zaczynamy tą naszą przygodę w Bułgarii. W końcu z przerwą po 2 latach.
Може да постига лични амбиции, лични
Dzisiaj jemy sobie po bułgarsku
силно смущаващи. Ролята му е съвсем друга и е време той да бъде по-обран и да влезе в може би лично, но все пак когато работи като държавен глава, това ще помогне повече на самия парламент да се консолидира.
przy Morzu Czarnym w Nesebarze. Karkówka z ziemniaczkami, z papryką i z fajną surówką. Także
Ако партиите виждат конкурент в лицето на президента, то това вече наистина опасно.
najemy się, to pójdziemy sobie jeszcze na plażę, pospacerujemy, zapijemy sobie to słoneczko bułgarskie, podpoczywamy, idziemy zaraz, będziemy tutaj jedli, pałaszowali na balkonie.
Изтървани на правовия ред, политическия ред и тогава биха
Pogoda jest po prostu świetna. Zaczynamy naszą bułgarską biesiadę.
Malinowe pomidorki, szczanetki ze szczypiorkiem, papryczką słodką. No, zaraz się najemy i idziemy w trasę.
Peperony?
No. Jeszcze mam takie perony, nadziewane papryczki z fetą. Jakieś to mamy jeszcze grillowane oliwki, ale to nie wiem, czy od razu, czy później.
Tak, opłaty wszystkie płacą. No, no, no. Trzy tak zrobię, cztery na minuty. No ja prawie 53 mają.
Zaraz zobaczymy, jaka jest temperatura Morza Czarnego 27 października. O, temperatura jest podobna do Bałtyku w czerwcu. Przy pierwszym wejściu. Znaczy, że jak się chwilę postoi, to woda przynajmniej będzie odczuwalna, że jest cieplejsza. Nie ma tragedii, nie odrzuca. W każdym bądź razie temperatura wody, jakby ktoś chciał morsować, jest za ciepła. No, tak chwilę już postałem, pół minuty i w zasadzie to i w lipcu jest taka temperatura wody w Bałtyku. Także bardzo fajnie. Jak dla mnie. Takie mam odczucia. O, jakieś tam fale są. Nie za duże, ale są. Woda, jak widać, jest czysta. Widać dno. Tutaj na plaży grają sobie w piłkę. Ale widziałem w innym miejscu, że się ludzie kąpali. Kilka osób, nie było to dużo osób, ale w każdym bądź razie Tak mówię. Całkiem przyjemna jest temperatura wody. Mi się to bardzo podoba. Biorąc nasze doświadczenie z Islandii przy morsowaniu w zimnym oceanie, to jest cieplej jak w lato. Także po prostu wspaniale. Wspaniale. Pospacerujemy sobie jeszcze. Pozwiedzamy te tereny Nesebaru. Akurat nie znamy tych okolic, bo swego czasu byliśmy w Starym Nesebarze i tamte plaże znamy, w Słonecznym Brzegu, jeszcze w innych okolicach Sozopola, Świętego Wlazu. A jeżeli chodzi o plażę Nowego Nesebaru, to są to tereny dla nas nieznane. Także mamy okazję teraz mniej więcej tak poznać, zobaczyć, jak to wygląda. Tam widziałem, że jest fajny punkt widokowy, który się mieści na widmach. I na tych wydmach tam możemy sobie łowić ładne wschody, zachody słońca. Oprócz tego jest druga, większa plaża. Według opinii na Google'ach jest nieco wyżej lajkowana, ale tak czy inaczej ta plaża też jest całkiem, całkiem. Tam chyba jest więcej skałek, takich brzegów skalistych, także będzie trzeba, jak będzie trochę czasu więcej, też tam się udać. To z tego miejsca to będzie jakieś 2 kilometry około do tej plaży, a 3 kilometry do tego punktu widokowego. Tak. To jest od starego Nesebaru, który jest tutaj. Jakbyśmy tam stanęli, to pierwsza plaża na prawo. Jakieś pół kilometra może. No i to na tyle. Na razie. Nadeszła ta chwila. Idziemy z rodzinką. Idziemy z tą rodzinką kupić mieszkanie w Nesebarze.